A więc cześć, siemanko, jestem P tr0x, tam was już w siedemnastym vlogmasie na moim kanale. Tak, jak widzieliście, wczoraj nagrywałem wam odcinek z pakowania prezentów na moją wigilię klasową, która właśnie jest, była dzisiaj, kiedy wy oglądacie to wczoraj. I właśnie dzisiaj chciałbym wam nagrać odcinek, w którym wam pokażę, co właśnie dostałem ja na tą wigilię klasową. Ponieważ wy widzieliście, co ja dawałem innym, ponieważ sam nagrałem ten odcinek. Dlatego chciałem dzisiaj pochwalić się wam, co ja dostałem właśnie tą wigilię klasową. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to łapeczki oraz suby tam na dole. A ja już wam daję próg lajków, który musicie właśnie dobić pod dzisiejszym odcinkiem. Tak, ja mam dzisiaj strasznie dużo energii, jak widzicie. I za to też właśnie aplikacja podarowa-, podarowała wam duży próg lajków, ponieważ aż piętnaście łapek w górę. Nie wiem, czy wam się to uda, ale wierzę w was. Wierzę w was totalnie, że uda wam się to. Nigdy, chyba pod żadnym odcinkiem z Vlogmasów jeszcze nie ma tylu lajków, ale może to będzie jakiś cud na święta, może jakiś prezencik i pod tym odcinkiem dobijemy właśnie te piętnaście lajków, więc co, bez zbędnego przedłużania lecimy już do kalendarza adwentowego oraz do odpakowania moich prezentów. Dobra, więc mam nadzieję, że mnie nie prześwietla tam z tyłu, ponieważ dzisiaj wyjątkowo nagrywam strasznie szybko, bo jest czternasta trzydzieści osiem i nagrywam to dlatego, że po prostu mi się na komputerze tam renderuje filmik, yy, który właśnie widzieliście wczoraj, bo w sumie na Instagramie mówiłem, dlaczego się spóźniłem w ogóle, więc jeżeli ktoś jeszcze nie obserwuje mojego Instagrama, to oczywiście wpadajcie na Instagrama P tr0x i ja wykorzystuję moment, kiedy mi się renderuje właśnie film, żeby nie marnować tego czasu na głupoty. Właśnie nagrywam filmik od razu. Jak nagram ten filmik, to wtedy będę miał chwilę przerwy. Chyba że pójdę od razu go montować. Zobaczymy. Żeby nie marnować czasu, po prostu może pójdę od razu go montować. Od... Wrzucić go od razu nie wrzucę, bo tamtej się jeszcze będzie wrzucał. Ale no coś ogarniemy, dobra, po prostu już, bez gadania. Przechodzimy, siedemnastka jest tutaj, lecimy z siedemnastką. Jak widzicie, mam dzisiaj strasznie dużo energii, nie wiem dlaczego. O, mamy fajne takie, chyba to są świeczuszki. To są chyba świeczuszki, tak mi się wydaje. Dobra. Bez zbędnego pitolenia, lecimy z prezentami. Mam tutaj taką pełną torbę, jak widzicie, ona na boki wyłazi. Więc co, pierwsze co mam od góry tutaj, to jest gigalizak, na którym była właśnie taka folijka z, minion, z minionkami. No, jak widzicie, folijka z minionkami była fajna. Dlatego stwierdziłem, że sobie ją zostawię. I dostałem gigalizaka, w którym są mini lizaczki. Znaczy, to są zwykłe lizaczki, a to jest gigalizak. Ale patrzcie, w ogóle są tutaj trzy kolory. Jest pomarańczowy, czerwony i zielony. Ale zielony jest właśnie jeden, taki wyjątkowy, dlatego yy, sobie zostawię zielonego. A teraz sobie wszamimy pomarańczowego. Dobrze, mam nadzieję, że nie będzie mi przeszkadzał ten lizak w nagrywaniu.
Dobra, lizak zamknięty. Ten lizak mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie przeszkadzał w nagrywaniu. Patrzcie w ogóle. Wybrałem sobie lizaka do koloru prezentu. He. Odłóżmy tutaj, albo tu odłóżmy. Niech sobie zostanie tutaj obok. I co? Ogólnie do tego jeszcze to odpakowywałem już, co jest pod tym, bo po prostu już pokazywałem mojej przyjaciółce, co dostałem, ale to wam pokażę już tak oficjalnie tutaj. Tu jest folia sama, ale tutaj tam tararam! Świnka Peppa! To jest kurde giga świnka Peppa! No coś czuję, że dzisiaj ja będę z nią spał. Wybacz, słoniku, ty też byłeś wspaniały. No, słonik mi służy od moich urodzin, od świąt teraz będzie służyła moja świnka Peppa. Może posadźmy ją tutaj, co? Czekajcie, zróbmy jej miejsce jakieś, żeby ją posadzić też tutaj obok nas. Może normalnie to zróbmy, o, cyk, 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 posadź się, o. O, ona robi ze mną opening prezentów. Dobra. Tutaj schowałem sobie torbę, ponieważ dostałem ogólnie dwa prezenty, dlatego sobie schowałem oba w jedno, żeby nie, nie iść z dwoma torbami. Kolejna to jest koperta z hajsem. W sumie wiecie, ile dałem wczoraj pieniędzy Dawidowi, więc wiecie pewnie też, ile ja dostałem. Oczywiście trzy dyszki. No, więc tu mam kolejny, to też odłożymy tu. Dostałem pierwszą czekoladę, to jest jakaś taka kokosowa, nie taka kokosowa czekolada, zwykła. Dostałem giga y, bąbelkową czekoladę z karmelowym nadzieniem. Jestem strasznie zadowolony z tego, bo jest, szczerze, ta czekolada Oreo mi się strasznie już przejadła. No to ta czekolada, oj, ta czekolada odda. I tu jest jeszcze jeden prezent. Nie będę wam pokazywał go na odcinku. Znaczy, pokażę, ale będzie zablurowany on. Ale to jest jeden też fajny prezent, który właśnie dostałem. Jest on bardzo ciekawy. W takiej ciekawej buteleczce. Przezroczysty napój. Jest to oczywiście woda, żeby nie było. Zabluruję to, ale tak. No, kto wie, ten wie, o co chodzi, ale ogólnie to dziękuję za wszystkie prezenty. Oczywiście dziękuję Alex i dziękuję Patrycja, bo to od was dostałem prezent, bo Patrycja mnie wylosowała jako osobę, której daję prezent, a właśnie Alex to, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, że my z Alexem się ugadaliśmy. I tak, właśnie ten gigalizak, ta czekolada bąbelkowa i kasa jest od Patrycji, a ta mała czekolada, yy, Giga Peppa i śmieszny trunek są od Alexa, więc dziękuję wam waszej dwójce, ja już wam dziękowałem dzi- dzisiaj w szkole, kiedy wy to oglądacie to wczoraj, ale no dzisiaj w szkole, ale jeszcze raz wam dziękuję. Więc co, taki krótki odcineczek dzisiaj, ponieważ dużo w sumie nie dostałem. Żegnam was ja i moja kochana świnka. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej świnki na kanale, to zostawiacie suby i lajki, znaczy suby i lajki tam na dole, a ta świnka będzie pojawiać się więcej na moich filmikach. Zobaczymy, może gdzieś w kadrze się będzie pojawiała z tyłu czy coś. Więc co, jeżeli mi się podobało, to zostawcie łapeczkę, subika i widzimy się jutro o piętnastej.
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George.
Siema.